A to, co za moment zobaczysz, wydarzyło się naprawdę. A co się wydarzyło, to ja jeszcze nie wiem, bo dopiero przecie ruszam. Ruszam na meczycho i to jakie? Jestem, proszę Państwa, w Sofii. Przepięknej Sofii. No co, nieładnie? Pewnie, że ładnie. W Bułgarii. No niskie ligi jeszcze nie grają, tak więc trzeba ruszyć na ligę wyższą. I tak się złożyło przypadkowo, że dzisiaj będą to akurat derby Sofii. CSKA kontra Lewski.
Koszulka meczowa o wartości 133 zł za darmo dla nowych graczy w LVB. LVB jest głównym sponsorem kanału Kartofliska, a każda nowa rejestracja to wsparcie nie do rozwoju kanału. Dzięki! Szczegóły promocji pod filmikiem.
Dzisiaj jest niedziela, a ja w Sofii jestem generalnie od piątku. Piątek pan miał prawdziwy relaks. A taki chill-out muzyczny sobie zapodałem. Festiwalicho, Grind Over Sofia. Wczoraj miało być meczowo. No miałem iść na bułgarską Ligę Kobiet. Długo z sobą walczyłem, ale niestety okazało się, że wolałem iść na piwo. A i to w jakiej knajpie to piwo było? Tu jest chyba w miarę przyzwoity hotel, a tu jest ekskluzywny parking przed barem. Jest strefa dziecięca, huśtawka, zjeżdżalnia, jest kapliczka w ogródku przy zjeżdżalni. Proszę bardzo, środki czystości, ręczniki w lodówce. No przecudowne miejsce. Kilka browarów i spokojnie można pomyśleć o zjeździe, no na tej zjeżdżalni. A dla tych, którzy czują się urażeni, że nie wybrałem się na mecz piłkarskiej Ligi Kobiet w Bułgarii, to zaraz pokażę coś, co moim zdaniem jest, mam nadzieję, że i dla was, równie atrakcyjne. O, proszę zobaczyć, o, tu za płotem. A, zajezdnia trolejbusu. No i niezła, co? I na deser mam jeszcze bardzo ważną informację o bułgarskim hokeju kobiet, bo kobieca drużyna hokejowa właśnie co zdobyła Mistrzostwo Świata. Mistrzostwo Świata Ligi Piątej, tam Dywizji Piątej, tak to się chyba nazywa. Chyba nawet Singapur pokonały. A przecież wiadomo, że Singapur w hokeja kobiecego to wymiata. Więc z tego, co zauważyłem, tu w Bułgarii są mocno tym tematem podjarani. Bułgarskie media podkreślają, że jeszcze niedawno ta drużyna kobiet hokeja potrafiła przegrać ze Słowacją 0-82. I tu wiedzie klasyk, że 70. stracona bramka ustawiła mecz. Więc jeszcze niedawno przegrywały 0-82, a teraz zdobyły Mistrzostwo Świata Ligi Piątej. Może kibice na derbach zrobią nawet jakąś oprawę poświęconą hokeistkom. Dobra, koniec tego pierdolenia. Czas na spacer w stronę stadionu. No kibice jednego z zespołów zapraszali na wspólny spacer. No to trzeba było zobaczyć, jakim ten spacer idzie. No i trzeba przyznać, że idzie bardzo przyzwoicie. Spokojnie mogliby się zgłosić na Igrzyska Olimpijskie i wystartować w chodzie.
Ależ to było meczycho. Co tu dużo pierdziaczyć, no derby Sofii zdecydowanie nie zawiodły. A najmocniejszym punktem tych derbów był przepyszny popcorn. Jak popcorn bułgarski?
Najlepszy.
Bułgarski najlepszy?
Maślany bułgarski najlepszy.
Ach, no z takim popcornem, no to jak w dobrym kinie można było się rozsiąść. Nie, inaczej, jak w dobrym kinie można było obejrzeć to widowisko na stojąco podczas deszczu. No jak wiadomo, w najlepszych kinach to nie ma dachu i kapie na łeb. No i to akurat było szczęście niebywałe, bo przez całe widowicho lało.
Ale będą emocje?
Po zjedzeniu tego popcornu?
Też.
I co tam można było podziwiać w ramach wejściówki, która kosztowała 20, no coś około 50 zł. Kulturalnego dopingu na przykład można było sobie posłuchać. Serious journalist from Greece will tell you everything about this derby.
It was a very nice derby with much pyro, choreo, smoke.
Did you enjoy a bit?
A lot, a lot, a lot.
A lot? Hey man, it was boring.
No, no, Radek.
No, it was not boring?
No.
Aż po meczu musieliśmy sobie pójść na jakąś dobrą herbatkę przedyskutować. I z tej dyskusji wyszło, że najbardziej to podobały mu się gole chyba w tym meczu. W tym kontekście piłkarskim to tam się działo nieźle, bo jeszcze w 90. minucie CSKA Sofia prowadziła 2-0. I już podczas świętowania wygranej sędzia doliczył minut 9 i tak się złożyło, że w 11 z nich w ostatniej akcji meczu Lewski wyrównał na 2-2. No trzeba przyznać, że gospodarze zjebali to no chyba jeszcze bardziej niż ja olimpiadę matematyczną w klasie 8. A najładniejsze bramki to i tak były ostatnio w drugiej lidze indonezyjskiej. Tam w 78 minucie meczu, gdy gospodarze przegrywali 0-1, kibice nie do końca zadowoleni z takiego obrotu spraw targnęli na boisko i zrobili z bramkami to, co ich zdaniem zrobić było trzeba. A pomysł mieli taki, że podpalą te bramki i je po prostu zniszczą. A że nie było bramek, no to sędzia to widowisko musiał zakończyć. A tak w ogóle to jest już poniedziałek, ja nadal jestem w Sofii i totalnie nie wiem, co dzisiaj ze sobą zrobić. Miałem niby iść na meczycho, bo dzisiaj w Sofii jest święto.
I w poniedziałek o 15 jest dzisiaj widowicho bułgarskiej ekstraklasy, ale póki co mi się nie chce, więc wybaczcie, jeśli na meczycho nie dotrę, ale zamiast tego pokażę może za to kilka sofijskich atrakcji. I chuj z atrakcjami. No, mecz się przecież sam nie obejrzy. Nawet mimo tego, że to nie było zwykłe meczycho. Wielki hit. Slavia Sofia kontra Botew Plowdiw. Ale na jakim stadionie się to działo? Nie no, ten stadion to coś, coś pięknego. Nie, no ładny jest, nie?
Bardzo ładne, piękne widoki.
Jeszcze widok na góry. Jak się ta góra nazywa?
Nie wiem, ale jest ładna.
I ten zegar jaki wyczesany. I ten sektor z tym drzewem. <laughs> Haha. A co zapamiętam z tego meczu? Stało się coś, czego nigdy bym się tutaj nie spodziewał. Słyszał pan?
Słyszałam.
Ojej, no, ależ to był dźwięk, nie? Taka wtopa. No pękło pode mną krzesełko, no. A tu obok i tak jest lepsze, ale to nie jest moja robota akurat. No przez ponad rok chyba nic pode mną nie pękło. Rok temu deska sedesowa w hotelu. I od tamtego czasu same sukcesy, a tu dziś, no niestety, jakieś takie liche było. A co z tego meczu jeszcze zapamiętam?
Ten napis krzesełek mi się bardzo podoba. Nie mogę oderwać od niego oczu.
Na tej drugiej trybunie.
Tak.
No ładny jest, no kurczę, no rzeczywiście jest ładny. Zwłaszcza ten fragment jest niezły.
Tak się zapatrzyłam na ten napis. Tu jeszcze pierwsza połowa się nie skończyła, już 3 gole mnie ominęły.
Do przerwy były 3 bramki i żadnej nie widzieliśmy i że chwilę po przerwie poszliśmy. Połowa wystarczyła, nie?
Tak.
No tak stwierdziliśmy, że skoro w pierwszej połowie nie widzieliśmy żadnego gola, to w drugiej, jak nie zobaczymy, to się nic nie stanie. Nie wiem, może to zabrzmi jakoś tak dziwnie, ale ta połowa na meczu Slavii mi się podobała bardziej niż całe wczorajsze derby. A tobie nie?
Nie. Dziś była lepsza pogoda. To tu mi się bardziej podobało.
A jutro to dopiero ładna pogoda ma być. No to wtedy się pozwiedza, no ale jak ładna pogoda będzie, to nie ma co wam pokazywać tej Sofii. Bo jak wiadomo, Sofia to takie miasto, że im bardziej ponuro i szaro, tym prezentuje się lepiej. Tak więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Już za chwilę kulturalnie z wizji spierdalam. Ahoj!
Koszulka meczowa o wartości 133 zł za darmo dla nowych graczy w LVB. LVB jest głównym sponsorem kanału Kartofliska, a każda nowa rejestracja to wsparcie nie do rozwoju kanału. Dzięki! Szczegóły promocji pod filmikiem.
Czarne wygrywa, czerwone przegrywa. Taka jest prosta reguła. Jeśli chcesz wygrać, to musisz zagrać. Kto nie gra, ten nie wygrywa.